Dawno już nie było w Ełku tak dobrego sezonu dla wioślarzy. Zawodnicy U K S MOS Ełk zdobyli w tym roku kilkanaście medali na imprezach najwyższej rangi w Polsce. Tylko podopieczni Marcina Święcińskiego przywieźli do Ełku z Mistrzostw Polski dziesięć krążków.
dziesięć medali na wszystkich dystansach, dwa medale na długim dystansie, sześć medali, siedem medali na dystansie olimpijskim, czyli dwa, dwukilometrowym i jeden medal na sprintach wioślarskich, pięćset metrów.
Trener z postawy zawodników jest bardzo zadowolony. Ełczanie wracają do krajowej czołówki.
Jedna z naszych zawodniczek, Natalia Jurczyk, dostała się do kadry młodzieżowej. Jest to taki przedsionek kadry seniorskiej, także miejmy nadzieję, że niedługo będziemy oglądać na światowych arenach.
Największe sukcesy mają w tym roku na koncie Piotr Krzymiński i Sebastian Raczkowski. Piotr jest trzykrotnym mistrzem Polski juniorów z Kruszwicy na różnych dystansach i w różnych osadach. Sebastian Raczkowski wypływał w tych mistrzostwach srebro indywidualnie, a chwilę później złoto z Piotrem Krzymińskim w dwójce na olimpijskim dystansie dwóch kilometrów.
Dość pewnie się czuliśmy, startując razem na dwójce. No i tak gdzieś od pięćsetnego metra już zaczęliśmy prowadzić, później już tylko utrzymywaliśmy swoją przewagę. No, nie wyjechaliśmy się do końca, mieliśmy jeszcze dużo sił.
Ale nie tylko panowie promowali ełcki klub na krajowej arenie. Medale Mistrzostw Polski wypływała także Natalia Kulbacka. Dla niej to najlepszy sezon w sześcioletniej karierze wioślarskiej. Była trzecia w dwójce i piąta indywidualnie na Mistrzostwach Polski.
Natomiast w sprincie o wiele lepiej mi poszło. Byłam druga. E, Natomiast startowałam w kategorii seniorek z młodzieżówką razem. No i ogółem sezon dla mnie był udany w tym roku.
Mimo że świetnie dają sobie radę solo, to równie dobrze, a nawet jeszcze lepiej ełczanie pływają w osadach i takie konkurencje wolą.
Sam nie jestem jakiś mocny psychicznie i jak dochodzi do takiej y, jakiegoś cięcia w torze między, to często właśnie wysiadam, nie podejmuję walki, a za kimś to się zbieram i
W osadzie jest mobilizacja wspólna i jeśli, bo to są dwa kilometry, jest bardzo ciężko i jeśli em, jest mi ciężko, druga osoba daje mi jakby wsparcie, nie, do, nie dość, że fizyczne, to także duchowe.
Niestety większość podopiecznych Marcina Święcińskiego to tegoroczni maturzyści, którzy za rok pewnie będą już pływali w innych klubach. Ale autor największych od lat sukcesów ełckiej sekcji wioślarskiej ma z kim pracować.
No oczywiście następcy są. Duża grupa młodzieży, dzieci trenuje u nas, także miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie będą następcy Piotrka, Natalii.
Na wioślarzy w akcji będziemy musieli poczekać do wiosny. Ełckiej publiczności zaprezentują się podczas mistrzostw makroregionu.